Wyobraź sobie świat, w którym wszystko wydaje się oczywiste. Także to, że niebo krąży wokół nas. A wtedy pojawia się człowiek, który mówi: ej, może to jednak Ziemia się porusza. Przez wieki to miało sens. Stoisz na Ziemi, więc czujesz się jak centrum mapy. Słońce wstaje, zachodzi, wygląda, jakby robiło rundki dookoła. W takim świecie rodzi się Mikołaj Kopernik z Torunia. W dzień praca, obowiązki, życie. W nocy dach, zimny wiatr i obserwacje gwiazd. I tu zaczyna się problem. Planety na niebie czasem robią dziwne zawrotki, ruch wsteczny. Niby drobiazg, a psuje cały obraz. Stare modele próbowały to łatać. Epicykle, kółka na kółkach, coraz bardziej skomplikowane obliczenia. Im więcej poprawek, tym mniej elegancji. Kopernik robi coś odważnego. Zamiast kręcić słońcem wokół nas, mówi: a co jeśli to Ziemia się porusza? Słońce zostaje w centrum, a my zmieniamy perspektywę. Brzmi jak szaleństwo? Spójrz na prosty trik. Jedziesz pociągiem i obok wolniej jedzie drugi. Przez chwilę wydaje się, że to on cofa się do tyłu, a to tylko ty go wyprzedzasz. Dokładnie tak Kopernik tłumaczy zawrotki planet. Gdy Ziemia na swojej orbicie mija Marsa, wygląda, jakby Mars zrobił krok wstecz. Nie magia, geometria. No i to słynne wstrzymał Słońce, ruszył Ziemię. Czyli w modelu Słońce przestaje biegać dookoła nas, zostaje w środku, a Ziemia dostaje ruch, obrót i obieg. A wtedy pada pytanie: skoro Ziemia się rusza, czemu tego nie czujemy? Odpowiedź jest prosta. Jeśli wszystko porusza się równo razem z tobą, w środku jest spokojnie. Dopiero hamowanie i zakręty robią zamieszanie. Taki pomysł był jednak ryzykowny, bo jeśli przesuwasz Ziemię z centrum, to przesuwasz też autorytety. Kopernik długo zwlekał z publikacją. W końcu powstaje De Revolutionibus Orbium Coelestium, o obrotach sfer niebieskich. Brzmi poważnie, ale to w praktyce nowa instrukcja rozumienia nieba. A potem inni robią kolejny krok. Kepler poprawia kształt orbit. Galileo patrzy przez teleskop i mówi: hej, to naprawdę działa. Dowodów przybywa. I dziś nadal mówimy wschód słońca, bo język lubi stare nawyki. Ale dzięki Kopernikowi wiemy, co naprawdę się dzieje. Nie przesunął słońca, przesunął nasze myślenie.